Teraz nie tego, już nie gwiżdżemy, wiesz? Bo już teraz będzie to nagrywać, tak?
No.
No, to teraz
Mama kazała przyjechać.
sobie porozmawiamy, tak?
Mama kazała przyjechać.
No.
Prawda.
Tatuś,
Kazała nam przyjechać.
no, tak, tatuś chce z wami porozmawiać o tym, co się dzieje, tak?
Prawda.
Jak jesteście traktowani u mamy na Jaworzynce, jak u wujka i Andrzeja i cioci Ireny, tak?
No, biją.
No, tylko po prostu tatuś takie wam zada takie bardzo proste pytania. Jak jesteście u mamy na Jaworzynce,
To nas bije. Fasyna to przyszła.
i kto was bije? Mama bije was?
Fasyna to przyszła.
To nie jest Edytko.
Ona znalazła to.
Chodź, no chodź. A kto was bije?
Mama.
Mama, tak?
Tak.
A tam jeszcze jest dziadek, babcia.
Nie biją.
Oni nie biją, tak?
Tak. Biją szczeniaków. Sił.
Znaczy oni nie biją was, tak?
Biją.
Biją was?
Tak.
Dziadek i babcia też was biją?
Tak.
A za co? No?
Mama nie bije. Tylko dziadek i babcia biją mamę, a my mamę chronimy.
Aha, bronicie mamę, tak? Żeby dziadek z babcią nie bili mamę, tak?
Tak.
A jak coś, tak?
My potem walczymy.
I babcia też was biją?
Tak.
A za co? No?
Mama nie bije. Tylko dziadek i babcia biją mamę, a my mamę chronimy.
Aha, bronicie mamę, tak? Żeby dziadek z babcią nie bili mamę, tak?
Tak.
A jak coś, tak?
My potem walczymy jak smoki.
Aha, no co, Faustynko?
My walczymy jak smoki.
No,
My walczymy jak smoki.
tak.
Potem babcia i dziadek uciekają.
Uciekają, aha. No.
Potem mama i potem.
No, mówcie, mówcie.
Tak. Dziadek i babcia prawdę biją.
Mamę biją, tak?
Tato. No.
Dziadek z babcią biją mamę, a wy bronicie mamusi, tak?
No. Tak.
Aha, a wy mamusi bronicie, tak?
No, bronimy jej do czego ma robić.
No. Tak. A jak coś, ale usiądź tam siedź, bo ta kamera ci Ale zaraz dostaniesz chrupki, Edytko.
No, ja chcę wziąć chrupki. Ale ja chcę je wziąć.
Tatuś przyniesie, wiesz? Słuchaj, a A mamusia was nigdy nie bije?
Dziękuję. Bije.
A za co? No a za co was?
Tata, popatrz.
Ale za co was bije mamusia? Za co?
Za to, że je zabieramy wszystko.
Aha.
Tata ma.
No ale to Edytko. Ale teraz może daj dla taty. O, damy dla Faustynki, tak? No, bo Faustynka też chce się bawić, tak? Też chce chrupki.
Tak.
No, trzymaj. Zaraz znajdziemy tobie jakiś aparat, Faustynko, wiesz? Tak, bo ty chcesz ten aparat wziąć, tak? O, tu mamy taki, patrz. Zobacz, jaki tu mamy aparat, patrz. Tu mamy takie radio, no. Kuba,
A jak się je włącza?
słuchaj, Kubuś, usiądź tutaj.
Jak się to radio włącza?
Ale to teraz nagrywamy to czy nie?
Nie.
A powiedzcie tatusiowi, a jak wy skarżycie się dla wujka Andrzeja i dla cioci Ireny w domu później, jak już dziadek was przywiezie, co wujek Andrzej robi i ciocia Irena, co robią?
Biją.
Biją was, tak?
No.
Dlatego, że mówicie prawdę, tak? To znaczy, że są bardzo niezadowoleni, że no źle mówicie o waszej mamie, o dziadku i o babci, tak? A zabraniali wam do tego mówić dla tatusia coś o tym?
Nie.
Nie? No co jeszcze chcecie powiedzieć?
Ona chce twój aparat.
Tak, bo ona chce się bawić, wiesz, ona jest malutka. Ona się dopiero uczy chodzić, Faustynka, tak? No już ci tatuś noska, bo ty masz, bo tobie z noska cieknie.
Tata! Czy mogę to? Mogę to.